Każdy ma ochotę na Spidermana, niektórzy nawet liżą ekrany telewizorów, jak Venomy w Venom dwa Let There Be Carnage. A teraz omawiamy, co oznacza scena po napisach w Spider-Man No Way Home i czy to oznacza, że pewien pająk pojawi się w pewnym świecie, a ten pajączek zostanie przez kogoś zjedzony. Teoria, która jest świeżutka i może ma trochę racji.
What's happening?
They're starting to come through, and I can't stop them.
Żeby móc omówić scenę po napisach w Spider-Man No Way Home, musimy zacząć od omówienia sceny po napisach w Venom Let There Be Carnage. Scena była taka, że jesteśmy sobie z Venomem na wakacjach, prawdopodobnie gdzieś w Meksyku i gdy wyznajemy <laughs> sobie miłość, scena rozszerzona, gdzie oni gadają ciągle o miłości, polecam, naprawdę najsłodsze rzeczy, jakie robi Venom, to właśnie relacja dwóch Dwóch skrajnie zniszczonych mężczyzn, którzy próbują się dogadać i kłócą się, kto kogo kocha, a kogo nie. Ale gdy właśnie sobie wracają do swojego pokoju, to nagle, nagle dochodzi do pewnego, do pewnego zamienienia i oni sami pojawiają się w dziwacznym innym wszechświecie. I w tym wszechświecie w telewizorze widzą Petera Parkera, a dokładniej Petera Parkera i Spidermana Toma Hollanda. I taki wow! I wtedy zaczęły się ploteczki. Oczywiście, że Venom dołączy do Sinister Six. Jak mówiłem wtedy, zapraszam do obejrzenia materiału i jak powtarzałem wielokrotnie, nie będzie tego, miałem rację. Za to Sony potraktowało nas inaczej. Jak wygląda ta scena po napisach w Spider-Man No Way Home?
Just tons of super people.
Nagle przenosimy się właśnie do tego samego Meksyku, tyle że już w innym świecie, do multiświata barów, w których Eddie Brock może się upijać i Eddie nawet z chusteczkami, na których notuje, chleje i wypytuje meksykańskiego barmana o to, co tu się kurwa dzieje. Opowiedz mi o tym świecie, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem. Po pierwsze, jest pełne superbohaterów. Po drugie, jest jakiś ziomek w zbroi, który jest miliarderem. No dobra, już nie żyje. Jest ziomek, który jest Hulkiem. Mieliście kosmitę, który uwielbiał kamienie. Co swoją drogą nam pokazuje, że wiedza o Thanosie jest wiedzą, która jest już wiedzą powszechną i każdy o tym wie. To jest, to jest istotne tak do budowania świata. I to sprawia, że nasz Eddie wkurza się, gdy słucha o tym, jak to kosmici kolekcjonują kamienie. Kosmici zjadają wasze mózgi. Ten, który jest we mnie, on zjada wasze mózgi. Łohohoho. Oczywiście jest mocno, mocno pijany w pewnym momencie, gdy już myślimy, że do czegoś dojdzie i Venom wykorzystuje Eddiego. Mówi, jesteśmy pijani, musimy stąd pójść. Nagle następuje, można powiedzieć, kolejny blip. Tak naprawdę nagle następuje koniec filmu Spider-Man No Way Home, czyli udaje się odesłać wszystkich przez to kliknięcie Doktora Strange'a, odesłać wszystkich do swoich uniwersów, więc nasz Eddie wraca do uniwersum z Venoma jeden i z Venoma dwa, gdzie nie ma Petera Parkera Spidermana, który jest Tomem Hollandem. Co jest istotne, na końcu mamy ujęcie na bar i widzimy tam malutki glutek.
Nothing.
I oczywiście ten glutek oznacza, że teoretycznie, to jest w ogóle przepiękne, Venom w M C U. Taki powinien być tytuł tego filmiku, gdybym leciał na clickbaicie, bo oczywiście skoro ten malutki glutek, no to on może rozrosnąć się i dać nam Venoma, i Venoma, który będzie agentem Venomem, potem będzie Avengerem i tak dalej. Kevin Feige na to nie pozwoli, nie oszukujmy się. To jest tylko i wyłącznie sposób, żeby ewentualnie za jeden, za dwa filmy wykorzystać i dać nam nowego Venoma, który może się połączyć z kimkolwiek. Z nową wersją Ediego Brocka. Może znaleźć całkiem inną osobę. Co więcej, skoro to jest glut malutki, możemy iść bardzo, bardzo, bardzo grubymi nićmi szytym uzasadnieniem, że to nie jest już ten Venom z głosem Ediego Brocka, czyli Toma Hardy'ego, ale jego kolejny syn, odpał, cholera wie, który będzie miał inny głos, który będzie się inaczej zachowywał, który będzie całkiem inaczej działał.
Parker, A K A Spider-Man, A K A the Spider Menace.
Ale niekoniecznie, bo spotkałem się z teorią, która jest naprawdę zabawna, że ten e, symbiont będzie Tomem Hardym i będzie walczył z najbardziej dziwaczną wersją Spidermana, którą do tej pory mamy, czyli najbardziej nieudaną, czyli oczywiście Andrew Garfieldem e, i to będzie prawdopodobnie fabuła Amazing Spider-Mana trzy. Czy są na ten moment jakiekolwiek poszlaki, które by na to wskazywały? Nie. Czy jest to zabawna teoria? Super, śmieszna, prze-, przeraźliwie. Ale to, co wiemy na ten moment, to to, że świat, w którym jest Tom Hardy, to nie jest ten sam świat, w którym jest Tom Holland. Na pewno. Na pewno. Co więcej, mamy to tak potwierdzone tym dialogiem, że tam Thanosa nie było, nikogo nie było. Zatem kolejna część Venoma, która będzie Venom trzy, nie będzie odwoływać się do tych postaci. Z drugiej strony, gdy mamy to potwierdzone w dialogu, to nie możemy mówić, że na przykład Morbius albo, e, albo Michael Keaton jako Vulture, że oni mogą pojawić się w tym świecie. Innymi słowy, istnieje szansa, że Sony w tym momencie próbuje budować osobno Spider-Versum, osobno Venomversum. Innymi słowy, to co będzie robił Eddie Brock jako Little Protector. Prawdopodobnie, spodziewajcie się, za rok, za dwa, najnowa, najnowsza część Venom trzy będzie się nazywał Venom The Little Protector. Grube pieniądze dam za to, że, że, że tak to nazwą. E, będzie to oderwane, ponieważ Sony poczuło, że jest w stanie zbudować uniwersum, które będzie niby dotykać M C U, ale nie do końca z nim, e, zgodne. Z drugiej strony możecie powiedzieć, ok, ale tą kolejną część Spidermana, no to przecież może się ten glut z Meksyku dostać do Nowego Jorku. Pamiętajcie, ten glut jest w Meksyku.
Dostać się do Nowego Jorku, tam połączyć się z jakimś przeciwnikiem Spidermana i dostajemy nowego Venoma kontra Tom Holland. To ja wam przypomnę, jak wyglądała irytująca, debilna droga Riota z Venoma jeden i jak bardzo wszyscy nie lubimy tej drogi. Zatem raczej jest to zostawienie małej kotwicy, żeby móc za jakiś czas ewentualnie ją podciągnąć i na przykład wrócić, albo tak jak tak zwanego sticker. Zrobimy stickera, może do tego wrócimy. Pojawia się tutaj z drugiej strony inna teoria o tym, że skoro w zwiastunie Morbiusa mamy, że Peter Parker jest zły i w ogóle mamy ten plakacik, który się tam pojawia i w gazetach jest jakieś, jakieś wspomnienie, to czy to oznacza, że to będzie ten sam Peter Parker, Tom Holland, czy Sony już wiedziało o fabule No Way Home i pojawi się tam któryś z tych naszych pozostałych Spider-Manów? Innymi słowy, czy jest szansa na cameo Andrew Garfielda albo Tobey'ego Maguire'a? Szanse są małe. Andrew Garfielda w Morbiusie i nagle pokazanie, że my jesteśmy tutaj w innym świecie, jesteśmy w świecie Amazing Spider-Mana, albo w świecie, do którego został odesłany, zmieniony już nowa nitka czasowa Amazing Spider-Man. Fascynujące jest to, jak wiele furtek otworzyło sobie Sony i wydaje mi się, że to jest możliwe. Wierzę w to niekoniecznie, czy tworzy to ogromny bałagan i możliwość do robienia plotek, które potem będą się potwierdzać albo nie i nie będziemy o tym mieli pojęcia? Tak. Gdybyśmy mieli to uporządkować. Venom, nasz Ediego Brocka, żyje w innym uniwersum niż wszystko i wszystkie prawdopodobnie inne filmy zrobione na razie przez Sony i planowane. Kraven the Hunter, Morbius e, i co tam jeszcze e, dostaniemy. I nasze oczywiście Spider-Man, to jest inne uniwersum. Z drugiej strony, ten malutki glucik jest teraz w połączonym świecie M C U i połączonym świecie Petera Parkera, tego nowego, gdzie nikt nie wie, kim Peter Parker jest. Z trzeciej strony Morbius Vulture, który co prawda był w Homecoming i wiemy, że dograł jeszcze jakieś sceny do, do Morbiusa, bo zdradził to Michael Keaton i potem jeszcze, um, jeszcze Kraven the Hunter. Prawdopodobnie są jeszcze w innym świecie, gdzie możliwe, że ktoś inny całkiem będzie Spider-Manem, albo Spider-Man będzie się pojawiał w gazetach jako odniesienie, aż dostaniemy całkiem nowy casting na Pajączka. Czy jest na to szansa? Oj, zdecydowanie jest na to szansa. Ale co więcej powiem, jest nawet szansa, żeby Tom Holland się teraz pojawił z tego względu, że zabicie w pewnym sensie tego całego uniwersum, którzy, ludzi, którzy wiedzą o tym, że Peter Parker to Spider-Man, pozwala na budowanie tego od nowa. Czyli jeżeli sytuacja w Morbiusie dzieje się powiedzmy rok po wydarzeniach z, e, z No Way Home, no to przecież możemy zrobić, że przecież nikt nie wie, kim jest Peter Parker i nagle Peter wpada na Morbiusa w tym dziwacznym światku. Innymi słowy, Amy Pascal zrobiła sobie bardzo ładną furtkę, choć moim zdaniem Póki M C U i Kevin Feige trzyma chociaż troszeczkę łapkę na Spider-Manie, on nie pozwoli na to, żeby te światy się za bardzo łączyły. Ja w materiale dawno temu mówiącym o tym właśnie, w jaki sposób można wykorzystać Venoma i czy Venom pojawi się w M C U, właśnie mówiłem, że nie pojawi się, że Kevin Feige do tego nie dopuści. I jak widzicie, dopuścił do tego w jaki sposób. Pojawił się, potwier-, dzięki temu, że on się pojawił, potwierdził, że wszystko, co się działo w tych dwóch filmach, nie jest częścią M C U. Okej, możecie powiedzieć, o, ale jak to nie? Przecież multiversum. No tak, no ale zgodnie z ideą multiversum, to wszystkie filmy D C także dzieją się w M C U, ponieważ multiversum znaczy nieskończona liczba możliwości. Zatem ten argument troszeczkę jest, jak to się ładnie mówi, niekoniecznie konkretny. Dobra. Dajcie mi znać, co wy jeszcze sądzicie o planach Sony, co za chwilę zrobi Sony, jaki film, co nam da. Swoją drogą, zauważcie, lada moment mamy Morbiusa i w tym momencie główne pytanie jest takie, czy w Morbiusie pojawi się Spider-Man? Jaki Spider-Man? I jeżeli już, czy pojawi się chociażby Venom? To jest dla mnie najbardziej frapujące i przyznam się szczerze, choć na film nie czekam w ogóle, to to jest jedna rzecz, którą chciałbym się dowiedzieć, bo to dziwactwo tego potworka Frankensteina, jakim jest uniwersum pajączka Amy Pascal, jest frapujące. Jest intrygujące, zatem czas to obejrzeć. Dobra, wypiłem całą kawkę. Mam ze sobą kapitana, który też jest, który też jest pajączkiem, zatem widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie.
Dude, what are you doing in my room? I